Trzecim elementem układanki, podsumuję. Mamy tak, przedsprzedaż to był ten punkt zero zero. Punkt pierwszy, produkt cyfrowy. Punkt drugi, Facebook, mamy to. Czy ja wam powiedziałem, dlaczego w ogóle produkt cyfrowy należy tworzyć? Żeby załatwia-, zarabiać pieniądze, żeby mieć nową nogę biznesu, żeby mieć zdywersyfikowany portfel przychodów, innymi słowy, żeby mieć kasę z różnych stróżek, żeby promować siebie, żeby budować bazę mailingową, żeby być zauważonym i tak dalej, i tak dalej. To, to jest oczywiste, ale to pominąłem, więc już nadrabiam. To są powody, dla których należy mieć własny produkt cyfrowy. I trzeci, trzeci, czy kolejny powód główny jest taki, że jest tak mały koszt wejścia, tak mały koszt wejścia w tą branżę, jaką jest produkt cyfrowy, e-book na przykład, że nic nie argumentuje Wam tego, że, te, że tego nie macie. Pytanie do Was. Jakie jest według Marcina Osmana najskuteczniejsze narzędzie sprzedaży w internecie? Pytanie do Was. Najskuteczniejsze narzędzie sprzedaży w internecie. Tutaj jest tak, marka osobista, Instagram, Facebook Ads, Instagram albo Facebook, mailing, rozmowa jeden na jeden, własna twarz, polecenia, stories, przycisk <laughs> zapłać. Lubię takie rzeczy, lubię takie odpowiedzi. Dobra. E, najpotężniejsze narzędzie w mojej ocenie, znaczy w ocenie, w moich doświadczeniach jest, uwaga, uwaga, bum, bara, bum, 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 wideo. Wy mówicie o platformach. Platforma jest miejscem dystrybucji tej treści. Dla mnie największym narzędziem e, biznesu online jest kamera, czyli tworzenie wideo. Gdzie można tworzyć wideo? Ja robię na przykład teraz webinar. Mam YouTube'a, na którym jest blisko tysiąc filmów, zaraz będziemy mieli jakieś wielkie święto na YouTubie. Będzie tysięczny film u mnie na YouTubie Marcina Osmana. Są wideo pigułki na Instagramie. Są live'y na Instagramie. Są Insta Stories na Instagramie. Są pigułki wideo, wideo na Facebooku. Mniej, ale też są. Bywały live'y na Facebooku, od których odszedłem, ale to mam kumpli, których live'y działają bardzo dobrze. Ja wybrałem YouTube'a, na przykład Fryderyk Karzełek wybrał Facebooka i jemu to bardzo dobrze działa i ma tam po kilka tysięcy osób e, rano od piątej pięćdziesiąt pięć codziennie od chyba już ponad, ponad dwóch lat, nawet może trzech. Więc to są miejsca, gdzie tą treść można dystrybuować. I teraz, co to wideo daje? Albo czemu wybrałem YouTube'a z wideo? Zobaczcie. Na YouTubie nie musisz płacić za hosting wideo. Jest to największy silnik search engine, czyli największa wyszukiwarka po Google, bo to jest Google. Czyli masz darmową wyszukiwarkę. Jedyne narzędzie, które promuje twój content, bo to YouTube dba o to, żeby pokazywać tą treść twoją różnym ludziom. Nie trzeba niczego oprócz telefonu czy komputera, żeby tam wytworzyć treści. Jest optymalizowany pod twórców, którzy są początkujący. Gdy zaczynasz, zawsze na starcie masz więcej takiej miłości YouTube'a, że on ci pomoże bardziej w zasięgach. Zawsze.
No i tu macie powody, dla których trzeba być na YouTubie. I dobra, ale co to ma wspólnego z waszym produktem cyfrowym, czy z Facebookiem i tak dalej? Dodatkowe narzędzie promocji sprzedaży. Jak wykorzystać YouTube'a do promocji twojego produktu cyfrowego? Wrzucasz tam próbkę tego. Na przykład jedną lekcję kursu. Wrzucasz początek swojego audiobooka albo pierwszy rozdział książki w formie audio. Wrzucasz informacje o sobie, nagrywasz: cześć, jestem Marcin Osman, autor książki Biznes Ci Ucieka. Pokażę Ci, w jaki sposób możesz A, B, C, D. Albo jestem Karolina, jestem Karolina, autorka książki Idealny opiekun nie istnieje, poznaj demencję i na YouTube za darmo dzielę się wiedzą w zakresie demencji. Prawdopodobnie Karolina, bo tego nie wiem, o, jest psychologiem, psychoterapeutą, neuropsychologiem. Od dwa tysiące szóstego roku diagnozuje zespoły otępienia, aktywizuje, aktywizuje i towarzyszy osobom z demencją w ich domach, domach dziennego pobytu. Czy wiadomo, że jeżeli Karolina tworzy treści na YouTube'a, to ludzie ją odnajdą, pójdą do książki, do e-booka, do, do jej podcastu i tak dalej, i tak dalej. Czyli zwiększa swoje szanse na to, aby odnieść sukces w tej branży, którą się yy, zajmuje. Zwiększa szanse na to, że ten sukces przyjdzie do niej szybciej, aniżeli czekanie, aż ktoś mu jeden post na Facebooku zobaczy. YouTube jest jednym z niewielu miejsc, gdzie te posty żyją długo. Gdy na, moje, na mój kanał wpada film, który generuje dużo zasięgu YouTube'owego, to on ciągnie ten ruch na inne filmy i się rozlewa po całym moim kanale. I znowu, ja wydałem na YouTube'a zero złotych. Znaczy, nie wydałem złotówki na reklamę. Dopiero teraz zaczniemy to robić. Wydatki, które ponowiłem, po, które poniosłem, no to na przykład jest opłata montażysty. Jest również, nie wiem, mój czas na pojechanie gdzieś, żeby zrobić z kimś wywiad. No koszt czasowo, czasowo-logistyczny. Ale reklam u mnie w ogóle nie było, który bym robił. To się zmieni dopiero. Więc to też wam pokazuję po to, żebyście zobaczyli, że nie potrzebujecie pieniędzy, żeby odpalić YouTube'a. Czy jest to łatwe? No, no nie, ale przecież każdy jest dorosły i wie, że na rzeczy wartościowe trzeba popracować i nikt nie oczekuje, że jedno wideo zrobi mu viral. Nie daj Boże, że mu zrobi viral. Gdy macie jedno wideo wiralowe, a później zero albo nic wideo, to i tak nic z tego efektu e, wow nie wygenerujecie. Zobaczcie, tutaj Karolina Jurga mówi, że na przykład dzisiaj była gościem Dzień Dobry T V N i pyk, filmik jest. Czyli jak ktoś pisze Karolina Jurga, psycholog, zobaczy wyniki jej strony, książki, e, że była w T V N i tak dalej, i tak dalej. I to zwiększa szansę na to, że będzie miała klientów, fajnych klientów, którzy będą płacili więcej. No i to jest powód, dla którego warto być na YouTubie. A jak, jak promować yy, swoje produkty cyfrowe, Mówisz o nich, recenzujesz o nich, robisz call to action, kliknij w link poniżej. Albo mówisz w odcinku, że dla moich widzów masz dziesięć kodu rabato-, procent kodu rabatowego na hasło A B C D i tam poniżej jest link, zapraszam. Nie? Albo takie nieoczywiste sposoby poznawania głębiej swojej niszy pod nowe produkty cyfrowe, to hej, powiedzcie, jakie macie główne problemy. Napiszcie w komentarzu, co jest waszym głównym wyzwaniem. I dzięki temu dojdziecie do prawdziwych, prawdziwych potrzeb klienta i będziecie mogli tworzyć lepiej dopasowane produkty do, do swojej społeczności. Tu dopytam, dla, dopytam Was teraz. Co jest dla Was największym wyzwaniem w zakresie używania wideo do promocji Waszych produktów cyfrowych, a może nie tylko cyfrowych? Napiszcie mi tak błyskawicznie w kilku dosłownie słowach, w jednym zdaniu i się do tego yy, odniosę. Jest stres przed kamerą, montaż, trema przed kamerą, oswojenie się przed kamerą, pokazanie twarzy, poziom głośności. Mega. Lifehack, największy lifehack wszechświata. Jak nagrywać, żeby sobie z montażem poradzić? Uwaga. Można mnie cytować. Nagrywasz tak, żeby nie trzeba było montować. Tada! Tak powstało pierwsze kilkaset wideo, kilkaset wideo Marcina Osmana. Kilkaset wideo. Nagrywałem tak, że dawałem record, gadałem, jak się pomyliłem, usuwałem wideo, nagrałem jeszcze raz. Aż się nie pomyliłem. I jedyny montaż, jaki robiłem, to było odcięcie początku i końca. Tam pierwszych trzech sekund, ostatnich trzech sekund, tyle. Koniec montażu, upload, zrobione. Koniec montażu. Jak się oswoić z kamerą? Jak Lisa oswoił mały książę? Czasem. Przychodził, dokarmiał, uczestniczył, głaskał, zmniejszał dystans. Te wszystkie rzeczy zrobisz poprzez robienie wideo. Tyle. To nie chodzi o oswojenie się z kamerą. To chodzi o oswojenie się z tym, że oddajesz światu swoją wiedzę i swój content. Każda osoba, każda osoba, która napisała, napisała takie coś, ma natychmiast, tylko czy mam pod ręką? Mam. Natychmiast, natychmiast ma sobie kupić książkę Wojna Sztuki. To jest ta wojna, jaką toczycie teraz w głowie sami ze sobą i tu macie odpowiedź dokładnie, co zrobić, żeby sobie z tymi demonami, potworami poradzić. Jeżeli nie wpadnie mi teraz trzydzieści osiem zamówień na tę książkę w ciągu minuty, to znaczy, że tracicie te osoby, które napisały, że mają problem z oswojeniem się, z tworzeniem, że tracicie czas wasz, nasz i mój. To jest odpowiedź na to zagadnienie. Nie trzysta dwie osoby, bo spora część z was robi wideo, ale każdy, kto ma z tym problem, Wojna Sztuki, Steven Pressfield.
Must. I tak samo mogę gadać i tak tego sto procent z was nie posłucha, którzy taki problem mają. No, takie życie. Niektórzy chcą zmiany, niektórzy, niektórzy nie. Strach ma wielkie oczy, ja żałuję, że zaczęłam tak późno, teraz czuję się jak ryba w wodzie. Ja też. A nagrałem ponad, grubo ponad tysiąc wideo. Kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy storiesów, kilkaset albo po tysiąc live'ów, webinarów, aktywności online.